Uwaga, uwaga, to teraz jest naprawdę bardzo odważna decyzja ze strony prezydenta Wacławczyka.
Co dalej? Wam już ten pumptrack służy właściwie od kilku miesięcy, ale dzisiaj takie oficjalne otwarcie. Widać flagi Raciborza, dlatego że ta inwestycja powstała ze środków miasta Racibórz. Mieliśmy trochę, zajęły trochę to formalności, zajął trochę sam wybór miejsca, ale po wielu negocjacjach, między innymi tutaj z radnym Kuligą, myślę, że ten ostateczny wybór się sprawdza, czego dowodem jest to, jak licznie tutaj jesteście. Dzisiaj wielka radość, dzisiaj otwarcie pierwszego raciborskiego pumptracka, 210 metrów, to właściwie dosyć duży pumptrack z dużą i małą pętlą, a wszystko to stało się dzięki, to znaczy przy udziale firmy Veloprojekt, która jest wiodącym w Polsce producentem, twórcą takich torów pumptrackowych. Jak mówię, jeden z dłuższych, porządny, asfaltowy, trwały. Wiele powstaje torów takich właściwie ziemnych, które nie mają tak dobrej trwałości, gorzej się spisują po deszczu. U nas bardzo porządna, myślę, inwestycja, która fajnie ożywi tutaj okolice osiemnastki. Tuż obok druga atrakcja, czyli strefa odkrywania wyobraźni aktywności Sowa. Druga inwestycja w tym miejscu w przeciągu właściwie pół roku. Dobre miejsce, które ożywia tutaj całą okolicę, osiedle Hetmańskie, całą Żorską, ale myślę, że są tutaj z nami rowerzyści z całego Raciborza.